Dziś opowiem o mało znanej katastrofie na północnym Atlantyku. Z wielkim drewnianym parowcem Arctic zderzyła się mała, stalowa Vesta. Najgorsze jednak jest to, że ze statku uciekli mężczyźni, zostawiając na pokładzie wszystkie kobiety i dzieci. Jeśli podcast Wam się spodobał, to doceńcie to kliknięciem w stosowną ikonę. A jeśli lubicie ten kanał i chcecie być na bieżąco, to możecie go zasubskrybować. Miłego odbioru! W pierwszej połowie XIX wieku transport pasażerski i pocztowy przez północny Atlantyk zdominowała brytyjska Cunard Line. Jej Great Western, który był siedmiokrotnym zdobywcą Błękitnej Wstęgi Atlantyku, honorowej nagrody za najszybszy rejs atlantycki, pokonywał tę trasę w 15 dni i czas rejsu wydawał się trudny do skrócenia. Amerykanom bardzo nie w smak była brytyjska dominacja na Atlantyku. W 1845 roku Kongres Stanów Zjednoczonych postanowił uruchomić własną, dotowaną przez państwo linię pocztową. W 1849 roku ogłoszono przetarg, do którego zgłosiło się czterech oferentów, w tym nowojorska Collins Line, która przedstawiła ambitny plan utrzymania cotygodniowej usługi statkami lepszymi pod każdym względem od statków Cunard Line. Niestety, możliwości finansowe pozwoliły jedynie na wybudowanie czterech statków, które nosiły nazwy Atlantic, Arctic, Baltic i Pacific, mających utrzymywać regularne połączenia nie co tydzień, jak pierwotnie zakładano, ale co 2 tygodnie. Konstruktorem statków dla Collins Line był George Steers, który później zaprojektował słynny jacht America. Regaty o Puchar Ameryki lub wyścig o stary cynowy dzbanek, jak żartobliwie nazywają go żeglarze, rozgrywane są do dziś. Są jednymi z najbardziej prestiżowych regat żeglarskich na świecie i gromadzą na starcie specjalnie na ten wyścig zaprojektowane jachty o wartości wielu milionów dolarów. Jak na owe czasy statki Collins Line rzeczywiście przewyższały statki Cunard Line pod wieloma względami. Były większe i szybsze, posiadały także szereg innowacji, jak na przykład ogrzewanie parowe, bieżącą wodę, system wentylacji, kabiny kąpielowe, salony fryzjerskie czy też osobne salony dla kobiet i mężczyzn. Niestety, ich szybkość okupiona była znacznie większym zużyciem paliwa, około 77 ton dziennie przy 37 tonach na statkach Cunard Line oraz częstymi i kosztownymi naprawami drewnianych kadłubów, które nie wytrzymywały nadmiernych mocy silników. Parowiec Arctic był pierwszym z floty Collinsa i został zwodowany w 1850 roku.
Był to bocznokołowiec o wyporności 2856 ton i długości 85 metrów. Był zatem największym statkiem pasażerskim na północnym Atlantyku. Dwa silniki parowe o mocy 1000 koni mechanicznych każdy pozwalały mu rozwijać prędkość do 12 węzłów. Pierwszą trasę z Ameryki do Europy pokonał w 10 dni i 16 godzin, ale nie zapewniło mu to jeszcze wówczas błękitnej wstęgi, którą w owym czasie dzierżył należący do największego konkurenta, czyli angielskiej linii Cunard, statek Asia. Arctic otrzymał ją dopiero w roku 1852 za najszybsze przejście ze wschodu na zachód w czasie 9 dni i 17 godzin. Także i pozostałe ze statków floty Collinsa, Pacific i Baltic, trzykrotnie uzyskały tę nagrodę pozwalającą szczycić się mianem najszybszych statków na północnym Atlantyku, co niewątpliwie przyciągało na pokłady pasażerów. W swą ostatnią podróż Arctic wyruszył z Liverpoolu 21 września 1854 roku. Na pokładzie było 233 pasażerów, w tym żona właściciela Collins Line wraz z synem i córką oraz sześciu członków rodziny Brown, których bank Brown Brothers pomógł sfinansować budowę Arctica, a także 135-osobowa załoga. Podróż przebiegała bez zakłóceń aż do 27 września, gdy jednostka znajdowała się około 60 mil na południowy wschód od Cape Race na Nowej Fundlandii. W gęstej mgle w burtę Arctica uderzył znacznie mniejszy, zaledwie 250-tonowy francuski parowiec Vesta. Pierwotnie wydawało się, że to Vesta jest bardziej poszkodowaną jednostką. Zaczęto nawet zrzucać na wodę łodzie ratunkowe, ale rychło okazało się, że uszkodzenia nie są aż tak poważne. Po wzmocnieniu grodzi dziobowej statek skierował się do St. John's na Nowej Fundlandii, do którego dotarł bez żadnych przeszkód. Natomiast na drewnianym Arcticu, który na dodatek nie posiadał grodzi wodoszczelnych, uszkodzenia okazały się znacznie poważniejsze niż przypuszczano. Poniżej linii wodnej były trzy wyrwy, przez które wlewała się woda, powoli zatapiając maszynownię. Kapitan skierował statek w stronę Cape Race, ale w ciągu 4 godzin kotły zostały zalane i los Arctica był już przesądzony. Na pokładzie było 6 szalup, które mogły pomieścić 180 osób i na rozkaz kapitana Luce miały zostać spuszczone na wodę w pierwszej kolejności z kobietami i dziećmi. Niestety, na pokładzie zapanował chaos i panika.
O miejsca w łodziach ratunkowych walczyli marynarze i mężczyźni, zupełnie ignorując rozkazy kapitana i oficerów. Ludzie skakali wprost do szalup już będących w wodzie, spychając innych za burtę. Oficerowie zabierali wiosła, ale na niewiele się to zdało. Niektóre z łodzi odbiły od Arctica i bez nich. Wkrótce jedynymi oficerami na pokładzie był kapitan Luce i trzeci oficer Dorian. Nie było żadnego marynarza, żadnego cieśli, nie było też żadnych narzędzi, którymi można byłoby zbudować tratwę. Dwie z sześciu łodzi ratunkowych, które opuściły Arctic, bezpiecznie dotarły na Nową Fundlandię. Trzecią wyłowiła załoga przepływającego parowca, która uratowała również kilka osób dryfujących 2 dni wśród szczątków statku. Jedną z nich był kapitan Luce, którego fala zmyła do wody w momencie, gdy statek tonął. Drugą pewien Francuz zgubiony przez Vestę. Pozostałych trzech łodzi nie odnaleziono nigdy. Zginęły wszystkie kobiety i dzieci będące na pokładzie. Jedynym uratowanym dzieckiem był syn kapitana Luce, który jednak nie przetrwał podróży na tratwie i utonął. Z 85 uratowanych osób 61 stanowili członkowie załogi, pozostałymi 24 osobami byli dorośli mężczyźni. I mimo że zachowanie uratowanych było skandaliczne, nigdy nie przeprowadzono oficjalnego śledztwa w tej sprawie. Niecałe 2 lata później, w styczniu 1856 roku, bliźniaczy statek Pacific opuścił Liverpool. Na pokładzie było 45 pasażerów i 141 członków załogi. Nikt nigdy później go nie widział. Nie znaleziono także żadnych śladów jego katastrofy. Snuto różne teorie na temat jego zatonięcia, jako dowód przedstawiając rzekome listy w butelkach pisane przez pasażerów w ostatnich chwilach rejsu. Wszystkie listy okazywały się mistyfikacjami. Przypuszcza się jednak, że Pacyfik zatonął na skutek zderzenia z górą lodową. Ostatecznie Collins Line zbankrutowała w 1858 roku.